No, babcia potłucze, no.
I potłukłam już.
Co?
Już potłukłam.
To po co krzyczałaś na mnie? Teraz trzeba na siebie krzyczeć.
Dalej, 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 dalej.
Trzeba światełka włączyć.
Wszystkie dzieci chore, jasełka odwołane. Nawet i Wojtek nasz chory. No jaki nasz? No nasz, no. Żygał, tak?
Co?
Żygał w nocy.
Srakę mają podobno. Tak?
Kto?
Panuje w szkole sraka?
Tak.
No.
Srakę to może te melony jadły?
Może.
Jak piorun.
Z Ameryki? 50 tysięcy ludzi.
No, powie. Tymi melonami? Nie popsuj.
Co to?
No to jak, no gwiazda, no.
Ile to się nakłada?
No tak, ciągać, dalej. Sznurek weź. Tu sznurkiem pociąg, związać trzeba, o. Świcki tam włożyć do środka. O.
Kurwa, rusko pięć ramion.
No. <laughs> Babcia ruską gwiazdę kupiłaś? Pięcioramienną.
Gdzie?
No ten. Tu jest rusko gwiazda.
Gdzie rusko?
No pięcioramienno i rusko, no ja czego.
No a ta ile ma?
Tamta też ma pięć.
Żydowsko ma sześć ramion.
No ale ta też ma pięć.
No a tamta pięć.
To też rusko.
Nie, to w Rosji to jest dziadek Mróz, nie Mikołaj.
A ile mówiły na Syberii 60 stopni było tego. I porozpinane chodziły, że to jest do nich to jest normalna temperatura.
Ale za to w Hiszpanii było 29 na plusie. <laughs> Kurwa, przedwczoraj, panie temu.
No będzie, teraz zobacz, czy się nagrało.